Mam z tej strony Spike 12 i dzisiaj sobie gramy w Pet Simulator X. I dzisiaj sobie, i to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj będziemy sobie otwierać wszystkie boksy. Najpierw tu. No więc zaczynamy. Pierwszy boks, który otwieram, to jest taki początkowy. Dobra, mi się to trafia. Bunny. Następny skrzynia. Pum, pum, pum. No i pig mi się trafił. Teraz otwieramy to i mi się trafia kot. Daj zgadnę. Albo pies, albo kot. Aha, w ogóle nie zgadnąłem. Dobra. O, chicken, kurczaczek. Lubię kurczaczki, naprawdę. Widzowie. O, bear. Po bearze jest kto? O, wiewiórka. Nigdy nie miałem wiewiórki w Pet Simulator X. Złoty misiek. I złoty. Kto to jest? A, dobra. Dobra, następny mamy żółwik. Ryba. A to jest żółwik? A, nie ma to żółwika. A nie, jest. Mi się akurat trafiła ta ryba. I tu mi się trafia, co to to? Flamingo, ale to może trafić. To może się trafić, dobra. Teraz otwieramy to. O, no się trafia Golden Blue, coś tam, coś tam. Dobra, nam się trafia ten pet, teraz otwieramy to. Bardzo mi się chce tego peta, tego, kamnie peta. I nam się trafia. O, Happy Rock Pet mi się trafił. Jej. Pierwszy rzadki mi się trafił, widzowie. O, Orange Desco. Co to jest? Teraz idzie. No to mi się może trafić ten słoń. Pum! Słoń! Teraz ja chcę. Ojej, czekajcie. Ja chcę tego byka, widzowie. A, albo. A, i to, i to nie mogą trafić. Idziemy teraz na drugie piętro. Mam jeszcze na razie 20. Ile ja mam już petów? Czekajcie, wystawię tak, bo tak mi jest łatwiej. Bo dużo tych petów już trafiłem, widzowie. Od 1 do 24 biliony.
Dobra. Teraz tu. Tu może się mi trafić ten. Legendarny. I Snowcat? Dobra. Teraz ten. Aha. I co mi się trafia? O, misie, siema. Witamy ciebie w moim tym. O, Golden Snow ten pies. O, Golden Penguin. Fajnie, pingwinek. Teraz za 1 900 000, prawie teraz do 2 miliony i my trafiamy Snow Leoparda. Nigdy nie widziałam takich leopardów, ale nic. Jak zawsze robię konkurs na no. I jak zawsze robię konkurs na 1 biliona, na dużo petów. Powiem wam, po prostu robię konkurs na 500 robuxów i na pety w Pet Simulator X, więc co trzeba za to zrobić? Trzeba postawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał i czekać na 100 subskrypcji na moim kanale. O nie, mój inwentar jest full. Dobra, wrócimy tu, zapamiętajcie o ten, za 6 milionów. A teraz idziemy tracić wszystko. Robi, dobra, Winter to jest Mine Beach. Jesteśmy. Idziemy. Jak widzicie, mam te technocoinsy. Jesteśmy. Więc tracimy to wszystko. Nie chcę mi się aksolota tracić. Dobra. A bardzo mi się chce aksolota, bo jest bardzo miły i będę go też dawał tym potrzebującym. A, już dobra. I kto mi się trafia? Kto jest? Dobra, nieważne. Nie, tego nie chcę, to jest śmieszne. Dobra. Teraz mi się trafia ten, teraz tego też zużyjemy. Albo możemy komuś oddać. Dobra, może komuś się przyda to. Co? Za 54K? Co? Czekajcie, ja chcę zrobić tak.
Za ile K? Za 24K, dobra. Chcę z komuś stradować. Dobra, trade. Już mam dużo miejsc. Trade. Z kim, z kim, z kim, z kim? Oksobutebu. Siemo. Mam dla ciebie tu te pety. Za darmo. O, mam tu dla ciebie aksolota, tego i tego. Chcesz? Nie, aksolota nie. Chcesz? Tak. Chcesz? Nie potrzebuję ich i tak. No i dałem temu pety. Wesołych świąt, jak oglądasz ten, bo teraz są święta, więc wszystkim wam życzę fajnych prezentów i tak dalej. Wszystko, żeby wam było, żebyście mieli, bo dzisiaj jest Wigilia, więc wesołych świąt. Życzę wam najfajniejszych prezentów pod choinką. No więc no. No otwieramy dalej, co ja tu robię. Idziemy. Oj. Czekajcie. O. Widzieliście, jak parkour zrobiłem za 6 milionów. Tak, o ten. Dobra, zaczynamy. Ja nie żałuję te, bo ja już teraz mam techno, więc po co mi te. Dobra, kamel. Otwieramy to. A, złoty kaktus XD. Golden Desert Cat. Co to z tym catem? Dobra. W następnym odcinku chcę też otwierać. W następnym odcinku, jak oglądajcie do końca, w następnym odcinku ja zagram już taki ten. W następnym odcinku już to jest koniec odcinka. Zaraz już skończymy, tylko otwieramy ostatni ten. Przedostatni i teraz ostatni. I nam się trafia Golden Lava Slime. No i na tym już kończymy. Jak wam się spodoba film, w następnym odcinku będziemy otwierać te nowe. Nie pamiętam, jak się nazywa ta mapa. Zaraz wam powiem. Fantasty. Fantasty Shop będzie następny. No więc kończymy. Cześć, pyk.